Cześć! Witajcie z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i ciśniemy dalej, oczywiście gramy dalej w grę A Plague Tale Innocence. Tutaj niewiele się zmienia. No wróciłem tak ostatnio po tej kilkudniowej przerwie, może jeszcze no nie jedna taka będzie, bo tak jak mówiłem, mam troszkę więcej obowiązków, zdrówko czasami kuleje, oczywiście temperatura pokoju nie schodzi, ale żeby tylko takie były problemy. No wracamy sobie oczywiście do gry. Mamy tutaj okazję od niedawna pokierować, wcielić się właściwie w postać Hugo, pokierować tym bratem Amicji. No i będziemy tutaj się dalej przedostawać, tak? Na poprzednim odcinku właściwie no pierwszy raz mogliśmy nim pokierować. Tam musieliśmy, zaczęło się od tego, że musieliśmy zmienić, otworzyć te drzwiczki i oczywiście przedostać się do innego pomieszczenia. No i tak przemykałem przez cały odcinek, tylko że raz miałem nawet, powiem szczerze, kuchę, bo jak pamiętacie, wpadłem w te butelki szklane z tym eliksirem bodajże, ale to nie problem. No i tak, no tutaj musimy niepostrzeżenie przemykać tak od punktów kontrolnych do kolejnych, od zasłon do kolejnych zasłon oczywiście, bo tutaj no jest ryzyko, że oczywiście nas wykryją. Nie możemy do tego dopuścić, nie jest aż to takie trudne, ale gdyby się nie udało, to wtedy Hugo nie ma najmniejszych szans tutaj z Inkwizycją, nie ma tak jak Amicia, no nawet Amicia, jeżeli Amicję wykryją, no to mamy jest pewien stopień trudności, tylko że Amicia, jaka jest różnica, ma broni, czasami może się jakoś obronić, nie? W niektórych okolicznościach. Niestety Hugo nie ma czegoś takiego, ale jest szybki, ma młodzieńczy taki spryt, jest heroiczny po siostrze, dużo ma takich, no w końcu to jest rodzeństwo, pewnie dużo takich cech po niej, więc na pewno nie brakuje mu odwagi. Jest tutaj oczywiście 14 rozdział Więzy Krwi, znajdź Beatrice, to jest oczywiście matka, no na przestrzeni ostatnich odcinków dowiadujemy się, tak, jest coraz więcej informacji odnośnie tej matki Beatrice, czyli jak tutaj mamy ją po prostu znaleźć, bo tak wynika z tego celu, no to zgaduję, że oczywiście ona żyje, ale bardziej mnie ciekawi, co się dzieje z Amicją, nie? Ja na początku, słuchajcie, myślałem, że ona naprawdę umarła, ale później się tak otknąłem, mówię, Marcin, przecież to niemożliwe, no bo mamy tam sytuację, kiedy Hugo ucieka tej inkwizycji, ona jeszcze ma go na horyzoncie, no i gdzieś tam spada w dziurę, uderza się, spada w jakąś taką przepaść.
No i uderza się w głowę, tak? No i potem już ma takie coś, coś jej tam się wydaje, tak jakieś halucynacje i nawet pływamy w armii szczurów, tak? Mamy tam jeszcze ojca tego Nikolasa, czy jak on się tam nazywał. No ale skutek był taki, że porwali jednak tutaj Hugo, małego Hugo. No i tutaj Amicia pewnie żyje, pewnie go szuka. No i pewnie też się wcielimy jeszcze pokierujemy właściwie, mówiąc dokładnie, bo to chyba będzie lepsze, tak jak powiem, że pokierujemy właśnie Amicją. No i zobaczymy. Na poprzednim odcinku oczywiście walczyłem ostro po tej przerwie tutaj Hugo. Fajnie mi się gra ogólnie Hugo. No zobaczymy, co z tą matką, nie? Bardziej myślę o Amicji, no ale zobaczymy. No i jesteśmy tutaj oczywiście w tym miejscu. Doszliśmy tutaj, to jest ta cała produkcja, jakieś takie laboratorium tych, może nie laboratorium, ale taki punkt tworzenia, tak, tego projektu całego, ta cała produkcja, czy jak to tam nazwać. Wydaje mi się, że to jest budynek, nie mieliśmy oczywiście wcześniej dostępu do takiego pomieszczenia, ale wydaje mi się, że to wszystko mieści się w tym uniwersytecie, no bo tutaj poznaję te wnętrze i chyba porwali nas i jesteśmy gdzieś tam na terenie tego uniwersytetu, no bo wcześniej grając Amicją oczywiście był tam inkwizytor, teraz też tutaj chyba na poprzednim odcinku coś tam mieliśmy o tym inkwizytorze. No i zobaczymy, poszło jak do tej pory no gładko, mówię, tam w te szkiełka wpadłem, no ale nieważne, to jest naprawdę nieistotne. Ważne jest teraz, co przed nami, Hugo przygotowany, ale widzimy już tutaj na tej twarzy, że ta choroba postępuje. Mimo że tam dali mu oczywiście eliksir, no to tutaj jest naprawdę no nieprzyjemnie, ale na razie symptomy odpuszczają. No przypomnę właśnie, że na poprzednim odcinku mieliśmy też kolejne objawy tej choroby, pojawiły się jakieś tam, ekran zamazany miałem, a co musiał czuć Hugo, to już sobie tego naprawdę nie wyobrażam. No i też kolejne nawiązanie do Far Cry'a 2, tak, ja już wam o tym mówiłem, a ci, którzy nie oglądali, to powiem jeszcze raz, że tam, jeżeli graliście, była taki motyw, że tu tam oczywiście główny protagonista był chory bodajże na malarię i tam też mieliśmy tabletki, jak ekran się zamazywał, jeżeli on miał takie niebezpieczne symptomy, no to musiałem szybko wziąć tabletkę. Czasami był problem, bo już kończyły się te tabletki i trzeba było znaleźć lekarza, który potrafił się znajdować na drugim końcu bardzo, bardzo dużej mapy, ale zawsze mi się jakoś udawało to ogarnąć, tylko zawsze to było na granicy jakaś. Ostatnia tabletka już właściwie pusto było, no i już się kończyło.
Wszystko, no i musiałem znaleźć tego doktora, no ale jakoś sobie wtedy radziłem, ale to było bardzo dawno temu, no ale mówię, przy okazji takie nawiązanie. No dobra, weźmy się w końcu za robotę, słuchajcie, jesteśmy oczywiście Hugo, Hugo nie boi się niczego, po siostrze ma naprawdę jakieś tutaj, no jest odważny na pewno, nie? Dobra, ten dym oczywiście nie jest dla nas szkodliwy. Ja pod koniec poprzedniego odcinka przez chwilę myślałem, że może tutaj coś nam się stać, ale tutaj ten dym naprawdę nic nam nie robi. No, musimy go wykorzystać do tego, żeby tutaj przemknąć przed tym inkwizytorem, który tutaj się znajduje, widzicie? Ten dym nam pomoże. Tam musimy chyba wejść. Zobaczcie. A nie, to było tylko takie przejście, tak? Dobra. No tak czy siak musimy tam jakoś spróbować się zakręcić. Tutaj nie ma jakiegoś przejścia. Dobra, jak po prostu znowu będzie ten dym, no to musimy tam sobie przemknąć. Dobra, udało się. <laughs> Dobra. Gra oczywiście chodzi no praktycznie znakomicie. Zdarzają się tam jakieś błędy od czasu do czasu, przycięcia. Zależy jaka mapa, ale wow. Myślałem, że tutaj przyjdzie do nas. Oj, to było ryzykowne. Myślałem, że no schowałbym się gdzieś pewnie, ale tam za bardzo. Raczej byłoby cienkie nasze życie. Cienkie w sensie, że wisiałoby na włosku, nie? Dobra, to idźmy sobie tam na wprost. Zobaczymy, co tam mamy w ogóle do dyspozycji. Tutaj mamy jakąś bramę. Nie wiem, czy ja mogę tutaj rozwalić, będąc Hugo? Nie, chyba nie. Nic tutaj Hugo nie zrobimy. No będąc Amicją też byłoby ciężko, a co dopiero Hugo?
I demand now.
Arcybiskup.
The Grand Inquisitor is very busy.
Ale zobaczcie, tutaj mamy jakieś zebranie.
I am the Archbishop. I represent the Pope.
Czyżby to był wielki inkwizytor?
The mission of the Grand Inquisitor is sacred.
His mission was never approved by the Church.
Jego misja nie została zatwierdzona przez Kościół. No dobra.
Heresy and occultism.
Idźmy sobie dalej.
And you all follow him on this infernal road.
Measure your words, Excellency.
Musimy obejść jakoś, znaleźć inne rozwiązanie.
Madness!
Dobra, arcybiskup. Wow! No i to są właśnie te symptomy, nie? Słuchajcie, to postępuje. Och. Mamusiu, gdzie jesteś? No właśnie, bo szukamy oczywiście mamy, nie? To musi być szokująca wiadomość, nie? Że na początku gry, jak się dowiedział, że jego mama nie żyje, ja też myślałem, że nie żyje, no bo tam mieliśmy obrazek, że przeszywa, pamiętamy tę scenę, kiedy opuszczaliśmy chyba ten ogród. Nie widzieliśmy, nie? Właściwie śmierci, tylko widzieliśmy, jak miecz z krwią przeszywa właśnie te drzwi. I tam później, jak Amicia przyszła, kiedy była ta wojna ze szczurami, tam leżał taki jakiś biskup czy znajomy tej Amicji i chyba on się poświęcił. On chyba musiał jakoś szybko nadlecieć i zasłonić Beatrice czy coś takiego. Tam mieliśmy taką scenę. No dobra, ale zobaczmy tutaj. Mamy oczywiście autozapis, więc tutaj no nie powinno się... Chociaż powiem wam, że gdy włączyłem grę przed nagrywaniem musiałem trochę dojść, bo niby tam się zapisało, ale punkt kontrolny jakoś był troszkę, troszkę dalej, nie? Także no, to różnie bywa. No dobra. Tam była ta narada, tutaj widzę znowu jakiegoś wroga. No nie wiem, czy to jest ten uniwersytet. To jest potężny budynek, ale wydaje mi się, że to jest ten sam budynek. No ale nie wiem dokładnie.
Mustn't see me.
Nie może mnie zobaczyć. Wow!
There's something there, I'm sure of it.
Kurde, co ja zrobiłem za późno. Tutaj przyjdzie. Kurde, zauważył mnie. <laughs> Chyba.
Just an empty space. Oh well.
Tylko puste miejsce. Udało się jakoś. Za długo tam patrzyłem. Nie wiedziałem, że on tak szybko się obróci. I nie zdążyłem się wycofać za bardzo. Dobra, ale gdzie ja muszę tutaj przemknąć? Aha, tam mamy jakieś... To wejdźmy sobie tutaj za te książki i teraz powinno się udać. Dobra.
Magister, the text clearly mentions the ascension of a child during the Great Plague of Justinian.
I knew it.
The Roman nobles isolated him from the people and worshipped him.
No i tak będziemy musieli chyba przez ten odcinek sobie znowu przemykać, być, no trzeba być cierpliwym przede wszystkim.
Maybe an ancestor of Hugo de Rune. Continue.
Rozmawiałem o mnie. I być czujnym, nie? No i też szybkim w niektórych sytuacjach, bo tam za bardzo się patrzyłem. On się szybko obrócił i nie zdążyłem się za bardzo wycofać.
A, dobra, ten tutaj sobie czyta. Ja go spróbuję obejść. Może słuchajcie, od tyłu. Oni są skupieni na tych swoich czynnościach, więc tutaj nic nie powinno się stać, chociaż...
What? What's that?
Co jest? Hugo został zauważony. Skąd on się wziął? Ja pierniczę. No nie, od nowa?
Oh no, he mustn't see me.
Ale skąd on się wziął, ten koleś? Nie wiem, kto to był. Nie zdążyłem zakapować. No dobra, no trudno. Coś musiałem źle zrobić. No to jeszcze raz.
The text clearly mentions the ascension of a child during the Great Plague of Justinian.
I knew it.
The Roman nobles
Tamten musiał przyjść stamtąd, ale...
worshipped him in secret.
Przecież ten poszedł tam.
Ancestor of Hugo de Rune. Continue.
They're talking about me.
Stamtąd nadszedł gościu, nie? Nie wiem, jak to się stało, ale... Chyba, że ten, no nie wiem, co ja tam odwaliłem. Teraz, dobra, idźmy szybko. Czy to ten? Nie, no ktoś nadszedł stamtąd, nie? Chyba, że mi się coś pomyliło. No nie wiem, zobaczcie sobie na nagraniu, ja też zobaczę, jak to było, bo nie zarejestrowałem tak dokładnie. No dobra, idźmy sobie. Teraz musimy wykorzystać ten moment
By freeing the country from the bite, the Grand Inquisitor will gain the adoration of the people, and with it, unprecedented political power.
odpowiedni. Dobra.
Archbishop says a lot.
Żeby mi tu nikt nie podszedł. <laughs>
The Pope's court is worried. So they serves them right for not intervening earlier.
Dobra, jakoś idzie na razie, nie? Kurde, on tu idzie do tej księgi. I teraz musimy tak zrobić, patrzeć, tylko że ten też tutaj chodzi. On tam wraca, ten chodzi, tamten chodzi. Muszę poczekać chyba na czasówkę, aż ten tutaj przyjdzie. I dopiero ruszymy, tylko czekajcie. No tam gdzieś muszę przejść, nie? Kurde.
Musimy poczekać, aż ten się wycofa na pewno. Tylko że... No idź, ruszaj, ruszaj. Szybko, bo Hugo musi przejść dalej. Gdzie ja tutaj mogę przejść?
The Prima Macula, on the cusp of the first threshold, devours the lost carrier
Oh no.
Dobra.
or walks beside the one who tames it.
Ale powiem wam, jest taka adrenalinka, jest
Master or slave, order or chaos.
taki stresik. <laughs> Na poprzednim odcinku tak nie miałem, ale teraz już tak jesteśmy coraz bliżej tego celu, to w ogóle te okoliczności, ta mapa jest taka, że bardziej taka groza.
How can we be sure?
No tu nie przejdziemy, pewnie tam trzeba iść, mamy.
What is that? There. Let's go take a closer look.
Kurde. Za dużo gadam, się waham tutaj.
It does seem.
Ja pierdzielę. Ach. Dobra, jeszcze raz. Za dużo gadam. Tutaj nie mogę też za długo przebywać. Muszę szybko działać, nie? Kurde, teraz ten tutaj będzie wracał.
Huh? Ah.
No dobra, no mówię, trzeba być cierpliwym, nie? Troszkę ich zlekceważyłem. Zacząłem gadać i to nie było dobre miejsce do gadulstwa. Dobra, ale teraz kurde, teraz ten znowu wraca. Teraz już mogę mieć dużo błędów, bo jestem trochę zestresowany, wkurwiony. Jakbym za pierwszym razem przeszedł, to by było dobrze. A teraz hu hu hu. Dobra, ale teraz pójdę za nim, powinno być już dobrze. Kurwa!
The Prima Macula, on the cusp of the first threshold, devours the lost carrier or walks beside the one who tames it.
Oh no.
Master or slave, order or chaos.
Dobra. Już 3 zgony chyba miałem, nie?
Well...
Dobra, jakoś się udało.
Beatrice de Rune's research texts are all coded. I give up.
I have some good news. They finally moved her to the basement.
So she's going to crack. About time.
What? That can't be.
Kurde. A już jest trudniej. Myślałem, że ci za plecami jesteśmy bezpieczni, a tutaj... No dobra.
Beatrice de Rune's research texts are all coded. I give up.
I have some good news. They finally moved her to the basement.
Ale czekajcie, tu mogę się schować.
So she's going to crack. About time.
Tutaj mogę się schować. Teraz tu przebiegnijmy sobie. Dobra.
You see, Amicia, I found Mummy.
Dobra, także prawdopodobnie znajdziemy zaraz tą mamę. Tutaj chyba są jakieś lochy. I w tych lochach będzie Beatrice, nie? Dobra, idźmy powoli. Zobaczymy, co tu będzie w ogóle. O, czekajcie, zrobię sobie łyczka. Jezu, ale chyba jeszcze nie doszliśmy. Czy ona w ogóle żyje? Tego nie wiem.
She's in the basement, they said.
Słuchajcie.
I have to keep going down.
Że jest w podziemiach. No właśnie, no tutaj nie ma oczywiście lochów. Myślałem, że pomyliło mi się. Myślałem, że schodzimy do piwnicy, a przecież byłem na poziomie. Dobra. Lepiej być jeszcze w kucającej pozycji, nie? Dobra, już mi się nie będzie, nie chcę tutaj iść na, tam widzę jakiegoś wroga. A będziemy sobie pomiędzy tymi ławkami gdzieś się chować, przemykać dalej. No i zobaczycie co dalej oczywiście na kolejnym odcinku. Troszkę słabo poszło. Nie jestem za bardzo zadowolony, <laughs> jeśli chodzi o komentarz. No i tutaj o te zgony niepotrzebne one były. Troszkę nie wyszło. Mogłem być bardziej uważny. No i więcej zabrakło tutaj takiej lepszej obserwacji otoczenia, żeby wykorzystywać, nie?
te otwory, te jakieś takie szafeczki, nie? No ale czasami tak jest, także no co, no będę się żegnał, zaproszę oczywiście dodatkowo na Discord, linki w opisie pod każdym najnowszym odcinkiem, ale wydaje mi się, że odcinek jakoś poszło, nie? Także zapraszam na Discord, no i widzimy się w kolejnym odcinku z gry A Plague Tale Innocence. Do następnego, cześć!